Projekt Etno by Beata Bojda, który powstał 6 lat temu, ciągle się rozwija, trochę się zmienia i bardzo się cieszę, że Monika, Fundacja 9 Sił, zaprosiła mnie do współpracy, zwłaszcza takiej bardzo kreatywnej. Wykorzystałam mocno jeleśniańskie rękodzielniczki, które wykonały dla mnie przepiękne obłączki i kwiaty, które połączyłam z moimi już tradycyjnymi koronami z kwiatów, z elementami strojów regionalnych, ale też z moimi konstrukcjami, z moimi ubraniami z kolekcji, które powstały w ciągu tych 6 lat.
Nie bydo, nie bydo, na tej pewli bywaj, łajdana. Kalno woda idzie, nie bydo i pijać, łajdana. Kalno woda idzie, nie bydo i pijać, łajdana.
Jest to projekt złożony 3- albo 4-etapowy. Zaczął się właśnie od warsztatów prowadzonych przez Beatę, które jakby pokazują nasze jakby czucia, piękno, naszą estetykę, siłę strojów ludowych, bibuły, które panie robią tutaj na naszym terenie. Zaczęliśmy pierwsze od takiego spotkania, dotarcia do siebie, takiej bliskości, też intymności, po to, żeby spotkać się w następnym punkcie we wrześniu, takie trzydniowe warsztaty, wykłady, warsztaty taneczne, które jakby połączą nas wszystkich, starsze i młode kobiety, abyśmy zaczęły razem współistnieć, żeby nasze energie się przenikały, ale to wszystko, żeby było w duchu tradycji, ludowości, piękna i mi się wydaje najważniejsze to jest siły, która drzemie w kobietach tutejszych, która jest czasami tak rzadko wykorzystywana i chcemy też przez ten projekt ochronić to piękno, taką inność naszą, kolorowość i to, że też jesteśmy silne, że mamy też tutaj coś do powiedzenia, że nasze zdanie jest ważne i że też wymagamy, żebyśmy były szanowane.
Łowiecki wesoły, kie sie miesać miały, łowcorzyce płakać, Nóżki go bolały. Powoli, powoli.
To niezwykły projekt, ponieważ większość dziewczyn, siadając przed obiektywem, twierdzi, że w żadnym wypadku nie są fotogeniczne, nie lubią być fotografowane. I wspaniale jest widzieć, jak już w trakcie stylizacji zaczynają przypominać sobie, że są piękne. To tak jakby były w takim półśnie i nagle przypominają sobie, że ich wewnętrzne piękno emanuje na zewnątrz, ich spokój, ich kobiecość. To jest taka moc zmieniająca świat.
Polana, polana, na polanie jama, przyjdź ze mną, Janiczku, bo się boję sama. Polana, polana, na polanie leko, jono na polanie, po wodo daleko.
Bo polega na tym siła, że one muszą mieć taki charakter w sobie, że se muszą wszystko same zrobić, na chłopa nie patrzeć, bo chłop roz przyjdzie do chałupy, roz go nie ma, ôd jako jest w chałupach, wiecie, że chłopiska się też za jakasik tam zasiedzą byle ka. A my, baby, wszystkie musimy wiedzieć, że co do nas należy. Musimy wszystko wiedzieć robić. Chłopskie roboty i babskie roboty, i pranie, i warzenie, i sprzątanie, i wszystko, wszystko na naszych głowach jest. No my trzymamy, wiecie co, trzy wogły, a chłopy ino jeden.
Całe życie my się nie malowały, nigdy, nic.
To na te lata trzeba teraz, nie?
No, bo jak tego, to buroka my wzięli tego cwiklowego, talarek urżły i posmarowujemy lica.
A, to pięknie. Taki Naturalnie.
Pewnie, naturalnie było. No. Ej, ni ma testo, ni ma co, kochanek młody. Ej, narąbie mi drzewa i przyniesie wody. Ej, przyniesie mi wody i narąbie drzewa. Ej, jeszcze się mnie spytał, co ci, Józia, trzeba. No strasznie piyknie się czuję, bo wie pan, taki wiek miał 18 roków, a ja już tu mam ponad 77, wiecie. No. No i tak mnie tak wystroicie, bo gadają, że jak piyknie wystroisz kogo, to strasznie będzie piykny. Choćby był brzydki. <laughs> Ale jak go wymalują, a wiōnków nakładą, a wyubierają do haftów, no to jest piykna dziewca. Jeszcze by się nie jeden hanął ku mnie, nie?
No. Pani Józiu,
Jako też to bieda była, kiedy baba chłopa biła, biła go po ocach, by nie chodził po nocach. Jako też to bieda była, kiedy baba chłopa biła, biła go motyką, by nie chodził z muzyką. Jako też to bieda była, kiedy baba chłopa biła, biła go po ocach, by nie chodził po nocach. Kto chce chłopa uspokoić, musi wiedzieć, co ma zrobić, przykryć go pierzyną, jaś go złości ôminōł.
Projekt jest prowadzony przez Fundację Dziewięć Sił, która tu działa od już 8 lat na terenie gminy Jeleśnia i nie tylko, bo drugie nasze miejsce to jest Budapeszt, też współpracujemy z Londynem i od najbliższym czasie zaczynamy naszą współpracę z wileńskimi partnerami. Ten projekt jest finansowany przez firmę Żywiec Zdrój, lokalne inicjatywy społeczne. Również wspiera nas gmina Jeleśnia, Urząd Gminy Jeleśnia. Patronat też objęła pani wójt Anna Wasilewska. Więc jest to taki wspólny projekt różnych kobiet w różnym wieku, ale mamy być...
No i samo to spotkanie z kobietami w różnym wieku, w miejscu tak bliskim też miejscu mojego zamieszkania, bo jestem ze Śląska Cieszyńskiego, więc chyba jesteśmy tutaj wszyscy trochę Stella, tak mi się wydaje. Więc chciałabym pokazać, że kobiety w każdym wieku mogą emanować taką siłą wewnętrzną i takim wewnętrznym pięknem.
Miała jo jednego galana szwarnego, wziyni mi go na wojenkã, wziyni mi go na wojenkã. Pisałach po niego.
Być może ten projekt pozwala nam śnić na jawie. Jest czymś w rodzaju takiego wędrowania w świecie równoległym, gdzie wszystkie jesteśmy piękne, wszystkie jesteśmy szanowane, wszystkie pamiętamy o tym, jak mocne jesteśmy. I ta moc wynika z tego, że po prostu jesteśmy. Nie jest o tupaniu nogami, o złoszczeniu się i krzyczeniu, tylko o takim byciu kobietą mocy, swojej mocy, dlatego że się po prostu jest.
Dla mnie ten projekt jest spotkaniem właśnie kobiet, ale takim głębszym spotkaniem, takim czystym spotkaniem dusz, abyśmy się mogły wreszcie Porozumieć, mieć czas, żeby porozmawiać, żeby podzielić się różnymi doświadczeniami, ale też nauczyć czegoś od siebie. Przez te wszystkie lata pracy nie tylko w Jeleśni jakby czuję, że dużo kobiet jest bardzo poblokowanych, że boją się tej prawdy też o sobie, takiej świeżości, też boją się pokazać tą swoją duszę i tak zawsze mam wrażenie, że boją się odsłonić, jakby pokazać, jakimi są, co czują, czego pragną, że mogą pozwolić sobie na różne piękne kolory, że mogą być też, jakby wejść w jakieś inne role. Jako prezesa fundacji ten projekt dla mnie jest na tyle ważny, że chciałabym, abyśmy nawiązały wszystkie dialog, dialog, który by trwał na lata, jakby był wyjściem do następnych wspaniałych projektów. Myślę też o takim spotkaniu, Kongresie Kobiet Wiejskich, abyśmy mogły się przeniknąć, porozmawiać o naszych problemach.
Nakładając koronę na głowę, ubierając biżuterię, malując się, wydaje mi się, że wszystkie czujemy się silniejsze i czujemy się takie trochę jak królowe, ale to było bardzo widać, ponieważ kiedy panie mówiły, że one nie, że one się wstydzą, że one są nieśmiałe, że one źle wychodzą na zdjęciach, no na pewno też niesamowita zasługa Ewy, która sprawiała, że one otwierały się trochę, ale ja myślę, że po to jest ubiór. Zresztą zawsze tak było, że królowie, władcy ubraniem, kostiumem pokazywali władzę, jaką mają nad nami. I pamiętajmy o tym, kobiety, żeby jednak włożyć trochę takiej wewnętrznej, takiego też zaangażowania w to, żeby pokazać, że jesteśmy po prostu królowymi świata.
Nie zyńdze się, mój Jasinku, bo cię szkoda, bo una mo złote włosy, nie bydzie ci chleba jadła ze stokłosy, ino bydzie winko piła, a ciebie, mój Jasinecku, bydzie biła.
Zwieńczenie jakby tego projektu w jednej części będą piękne wystawy. Pierwsza już będzie na Dniach Jeleśni, druga wystawa, taki wernisaż otwierający jakby początek trasy tej wystawy będzie 30 września, a projekt ubogacą przepiękne dziewczyny, zespół Sutari. To było takie moje marzenie, żeby dziewczyny pokazały swoją moc na naszym terenie, swoje piękne głosy, żebyśmy wspólnie po prostu stworzyły niesamowity projekt, który przenika duszę i naszych wiejskich kobiet, i dziewczyn artystek, które już jeżdżą po całym świecie, są bardzo znane, ale są niesamowite.